Siemaneczko, z tej strony Adrian Holland, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście mam nadzieję, że no to ja no mogę wam powiedzieć, że no niestety no dzisiaj to jest ostatni odcinek z serii Chłopak na wakacjach u wuja. No niestety, no mogę wam to powiedzieć. Bo wiecie, no trzeba kończyć powoli tę serię. I mam nadzieję, że jak będę miał mody w 22, to może coś tam będzie. A no co, dzisiaj zajmiemy się wywożeniem cukrowy na skup koło Bogdana. Jak widzicie, no tutaj jest zator po małej awarii. I pokażę wam jeszcze nowy nabytek, który kupiliśmy z nim. I kupiliśmy coś takiego. Zobaczcie, tutaj Ryszard przyjechał oczywiście swoim 1634 oraz Massey Fergusonem 8140. I tutaj oczywiście JCB do załadunku. On będzie oczywiście jeździł, ja nie wiem, jaki zestawem będzie jeździł, ale mam nadzieję, że New Hollandem. Także idziemy zobaczyć, co oni tam dyskutują. Czekajcie. O. Dobra, czekajcie. Czy także już my jedziemy i zobaczymy. Dobra. Dobra. No wszyscy. Dobra, wszyscy jadą. Oczywiście na odwozie to będę oczywiście jeszcze ten duży masę Ryśka, tylko ja nie wiem, co ten znowu tam odwala. Ale mam nadzieję, że tutaj nic nie chce. Słuchajcie, tutaj jest cukrownia. Oczywiście wywrotnice tutaj są. I mijamy oczywiście tutaj gospodarstwo pana Bogdana. Jak widzicie, kupił sobie dwa nowe ciągniki, bo John Deere'a mu zabrali, bo miał długi. Słuchajcie, zanim oni dojadą, to trochę minie, bo Rysiek to chyba na za dużo chyba wypił. Ja nie wiem, sam co mu odwala. Dobra, to ja zajadę na to pole i poczekam na... I zobaczycie, jak transport wygląda tym, jego tym ciągnikiem. Także ja zjeżdżam i widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy po cięciu, no trochę awarii nie było, ale no co, jedziemy. No i chociaż dobrze, że to jeszcze chociaż się przy sprzętem. Tylko ja nie wiem, porównując do New Hollanda, to wydaje mi się, że on jest lepszy, bo i szybszy jest. Jeszcze kiedyś od Ryśkę będę musiał przyczepę, ale na film też wam nie będę pokazywał. Jedziemy oczywiście na cukrownię pokazać wam.
To... No tak koszenia to trochę było. No bo orki jeszcze robiliśmy, jeszcze chcieliśmy przygotować podsiew, ale już na odcinku postanowiliśmy, że idziemy. Dobra, tutaj Rysiek powiedział, że tutaj kiper tak się działa, tak że mam wjechać tutaj na pizzę jakoś. Kurde, patrzcie, ja zmieniam te biegi jak... Czekajcie, ja... Czekajcie, bo tutaj dużo chowania. No i dobra. Dobra, dobra. Dobra, już wysypane, teraz wracamy na ster. No a jeszcze tam Rysiek z Bogdanem i swoje, jeszcze tam popatrzę tutaj, co w tym czasie to ja jeszcze sobie może szesnastką sobie pojeżdżę. A kuzy dalej tutaj stoi, pewnie coś się patrzy. Dobra, widzimy się po załadunku, bo już wam nie będę tego nagrywał. Dobra, już. Już wszystko ogarnięte, wszystko załadowane. Się wsiadło, no i też jedziemy. No tutaj to sporo. Jest, bo tutaj, no tutaj jest trochę więcej napakowane niż na tamtej Jondarze. Ale co, chociaż plusem to, że mogę powiedzieć się ciągnikami. No i ten 1634 to nawet dobrze. Chyba jeszcze Rysiek ma tam takiego niebieskiego. I takiego Forsytha ma takiego małego. Tu jeszcze.
Także możliwe, że jeszcze będzie coś. Możliwe. Dobra, i tutaj zajeżdżamy. Dobra, U na pierwszej. Jeszcze tutaj U. No i na drugiej. Zobaczcie. Tam tylko na dwie sterty idzie. Dobra, wracamy. Kurde. Z tej strony to chyba nam wywrotnicę trzeba wjeżdżać i dookoła. Ła. Kurde, tutaj trzeba to mocno się posiłować. Choć żeby było. Ale mogę wam powiedzieć, że te przyczepy Fortschritta no to nawet fajne są. Te Fortschritt, te ruskie. Patrzcie, na tę stronę to są większe, a na te to są trochę mniejsze. Tak trochę jak na prawdziwy PGR. A i właściwie zapomniałem. Zobaczcie moje nowe zdjęcie profilowe, które wstawiłem. Bo na kombajnie to jest właśnie. Gier New Holland mi polecał coś, na przykład jak zdjęcie z Lego Collision. No ale no co no. Dobra, tutaj po jednej łyżce na obie przyczepy. Bo raz. Bo jedyne co mogę tylko powiedzieć, że tą przednią autosankę to oczywiście wysypiemy na styrty. A to autosankę dodam sobie na wywrotki. Bo ona nie ma jeszcze kipra.
I tak ona po żniwach i tak będzie sprzedawana i może coś większego kupimy. Typu naszego byczka. Albo po prostu to przednią przemalujemy i tyle z tego będzie, ale nie wiem, ale to chyba zobaczycie dopiero w drugim sezonie. Dobra, tyle. Dobra, tyle na razie zapakuję. I możliwe, że będę miał, nie wiem, 22 i na przykład, nie wiem. No słuchajcie, no na pewno to nie będzie na tej samej tej mapie, ale możliwe. W sumie na tą to nie dosypałem, ale no trudno. Zobaczmy, że są. Słuchajcie, no tej nowej to chyba jeszcze nie widzieliście. Ona wygląda trochę jak te Andrzejkowe trochę. Zobaczcie. No, ale ciekawe, jak zareaguje Andrzej na nasz nowy ciągnik oraz na nasz nowy pług. Dobra, zobaczmy, na którą stronę ja... Aj. Dobra, wysypujemy ile? 10 minut minęło. Czy wysypujemy z tej przyczepy, bo ona ma kiper. Teraz bierzemy na wywrotnicę. Dobra, tutaj... Dobra, dobra, tak powie... Zobaczcie, tutaj sypiemy z tym tej burty. No i proszę bardzo, dobra. Te wożenie dokończę sobie już poza. Jeżeli seria wam się spodobała, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że będę oczywiście w trzecim sezonie. Oczywiście. Nara. A twój znaczy w drugim.